Hej, witam Was serdecznie na moim kanale. Dzisiaj poruszymy sobie temat masażu twarzy, a konkretnie pokażę Wam jeden z przyrządów, które ja używam do tego celu. Na początku filmiku z góry Was przeproszę, bo dzisiaj mamy strasznie dziwną pogodę, jest duży wiatr, e, który co chwilę przedmuchuje mm, chmury, e, więc raz będzie słoneczko, e, raz będzie trochę ciemniej. No jakoś tak zdecydowałam się dzisiaj znowu na nagrywanie, o właśnie o tym mówię, o nagrywanie w świetle dziennym. E, słuchajcie, także może zacznijmy od tego, jaka jest istota masażu. Uważam, że masaż to jest takie dopełnienie naszej pielęgnacji, którą wykonujemy na co dzień. Przede wszystkim ma on pobudzić nasze krążenie, ma wykonać lekki drenaż limfatyczny. Um, oczywiście od razu powiem, co się mniej więcej z tym wiąże. Jak już mówiłam Wam we wcześniejszych moich filmikach, krew rozprowadza substancje odżywcze po naszym całym ciele, jakby odżywia każdą komórkę naszego ciała, a także dotlenia. Spełniają lepiej wtedy swoje funkcje, zwiększa się ich metabolizm, są bardziej dotlenione, skóra zyskuje ładniejszy koloryt, nie jest ziemista, zwiększa się jakby ciepłota naszej skóry, co powoduje znowu zwiększone wchłanianie naszej pielęgnacji, czyli jakby kosmetyki dużo lepiej działają na naszą skórę, dużo efektywniej. Także w związku z tym, że te komórki są lepiej do-, odżywione i dotlenione, wzrasta elastyczność skóry, wzrasta, wzrasta jej napięcie, po prostu skóra wygląda zdrowo e, i świeżo. Do tego stymulujemy nasz układ limfatyczny, który tak naprawdę oczyszcza nasz organizm, e, który dużo efektywniej wtedy pozbywa się jakby toksyn z tej okolicy naszej twarzy, bo mówimy oczywiście o masażu twarzy, czyli odprowadza po prostu limfę do naszych węzłów chłonnych, które się tam rozprawiają ze wszystkimi toksynami i nie ma tego zastoju na naszej twarzy, poprzez to nie ma obrzęków, twarz się wysmukla, okolice oczu przestają być takie podpuchnięte, także powiedziałabym same plusy. Właśnie regularne wykonywanie masażu pozwala spłycić drobne zmarszczki, pozwala właśnie ujędrnić tą skórę, tylko no musimy o tym pamiętać, że tego nie zrobi pojedynczy masaż, tylko to musi być wykonywane w sposób regularny. Ja mam tutaj taki śmieszny masażer. On jest wzorowany na masażerze. Masażerze.
Refakarat. I jest to masażer japoński. Kształt ma bardzo podobny, oczywiście one się różnią, dlatego że tamten masażer dodatkowo wytwarza mikroprądy. Ja mam NuFace, w ogóle Wam wyślę, wy-, wysunę kartę Wam, w którym opowiadam o NuFace, bo to jest kolejny jakby mój masażer, także można powiedzieć, że to jest druga część filmiku. On ma tutaj panel solarny, ten Refakarat, który wykorzystuje energię słoneczną i wytwarza mikroprądy. O działaniu, tak jak mówię, dowiecie się w filmiku o NuFace. Dodatkowo ten masażer Refakarat pokryty jest platyną i też tam ma różne jakieś tam inne właściwości. Mi się natomiast najbardziej spodobała idea masażu, takiego jakby stymulującego tkankę podskórną i także trochę mięśnie podskórne. I tak wygląda właśnie ten masażer. Ja swój masażer zamówiłam na eBayu. Cały eBay, w ogóle AliExpress jest zapełniony tego typu masażerami, trochę większymi. Mi zależało właśnie, żeby był taki mały masażer i żeby miał metalową rączkę, żeby był taki porządnie wykonany, bo takie mam wrażenie, że te niektóre masażery to może nie do końca są metalowe, tylko pokryte jakąś warstwą przypominającą kolor metalu. Natomiast ten masażer jest metalowy. Jedyny minus jest taki, że te kulki niestety nie są metalowe, tylko są właśnie pokryte taką warstwą materiału, który przypomina metal. Fajnie by było, gdyby te kulki były metalowe, ponieważ po włożeniu do lodówki zrobiłyby się zimne, no i jeszcze lepiej by działały na opuchlizny na twarzy, ale no niestety nie. Dodatkowo, słuchajcie, one mają tutaj kształt takiego jakby diamentu, w sensie, że one nie są gładkie i to dodatkowo ma niby wzmagać ten masaż. Nie wiem, czy to ma jakieś znaczenie. No, dla mnie najważniejszy jest ten masaż podstawowy, jaki wykonuje ten masażer. Jeszcze wspomnę tylko, że on jest taki dosyć ciężki i że no jednak jak się dłużej masujemy, to trochę ręka boli. Mój masażer zapakowany był w takie pudełeczko na magnesik, także elegancko. Kosztował około czterdzieści złotych. Bardzo podobny masażer, jeśli nie ten sam, można kupić gdzieś w sklepie internetowym za sto dwadzieścia złotych chyba. Także e, słuchajcie, powiem Wam, jak ja używam tego, e, tego swojego masażera. W ogóle jaka jest istota jego pracy, co on robi. Jego zadaniem jest stymulowanie skóry poprzez tak jakby wciągnięcie jej pomiędzy właśnie te dwie kulki. Tutaj myślę, że na ręku najlepiej to widać, ponieważ nie mam żadnego kremu. Widzicie? On po prostu masuje skórę poprzez o, wciągnięcie jej tutaj pomiędzy te kulki. Te kulki są ruchome i one tak jakby trochę przy, przylegając odpowiednio do powierzchni skóry, naddając się jakby mojemu uciskowi, właśnie wciągają tutaj tą skórę.
E, I to jest bardzo, bardzo przyjemny masaż, powiem Wam, uwielbiam, uwielbiam ten masażer. E, jednak ja najczęściej stosuję go rano, dlatego że wieczorem często stosuję NuFace i po prostu no już nie mam tyle czasu i chęci, żeby stosować jedno i drugie. Także najczęściej używam rano, ale jeśli ktoś nie wykonuje innych zabiegów, to gorąco polecam wieczorem, właśnie przed pielęgnacją wieczorną. Dlaczego mówię przed? Dlatego, że jeśli używacie bogatej pielęgnacji, to ten efekt jakby tego wciągania tej skóry nie będzie tak odczuwalny. Nie może być na twarzy dużo olejku. Ja jeszcze nie znalazłam e, takiego kosmetyku, który jakby mnie stuprocentowo zadowalał, e, który był idealny pod masażer, e, pod ten masażer. Nie polecałabym masażu tym masażerem e, na skórze niepokrytej żadnym kosmetykiem, dlatego że może być wręcz bolesny. Co prawda, on wtedy najlepiej zbiera tą skórę, najlepiej, ale to aż, aż wręcz boli, można by powiedziała. Natomiast też nie może być to kosmetyk zbyt tłusty, typu kilogramy olejku, dlatego że wtedy po prostu ta skóra będzie się ślizgać i on nie będzie w stanie jej zebrać tutaj do środka. Będziemy tylko odczuwać po prostu y, ucisk jakby tych kulek w momencie jeżdżenia po twarzy. Także minimalna ilość olejku, jeśli już kropelka, chyba że tutaj do okolic oka. Tutaj gorąco polecam właśnie używanie jednak olejku, żeby za mocno tej skóry nie wciągać, no bo wiadomo, skóra wokół oka jest bardzo delikatna. I ja Wam pokażę, od czego zaczynam, ponieważ wykonuję nim również masaż szyi. Aha, jeszcze jedna ważna sprawa. On jakby lepiej działa stosowany w odpowiednią stronę. To znaczy, w momencie, kiedy ja przyjadę w ten sposób, on tak nie zbiera skóry. Ja muszę go trzymać tak do góry nogami i wtedy dopiero, zobaczcie, on tutaj tą skórę zbiera. Także to taka mała uwaga. I ja właśnie zaczynam od masażu skóry szyi, tutaj yy, na froncie. Pokażę Wam oczywiście taki skrócony masaż, no ale taki masaż ogólnie trwa może koło, koło pięciu minut. Jak już wymasuję skórę w tym miejscu, przechodzę do podbródka. Następnie rozluźniam sobie mięśnie wokół ust w ten sposób i przechodzę do żuchwy. Masażer fajnie zbiera tą skórę.
I masaż zawsze wykonuję właśnie od środka twarzy do zewnątrz. Tam sobie odprowadzimy też naszą limfę, a później odprowadzimy ją do węzłów limfatycznych. Następnie przechodzę sobie tutaj w wyższe partie twarzy. Bardzo lubię też ten ruch, właśnie taki pionowy, więc jeśli zamierzam się poruszać w taki pionowy sposób, to robię to najpierw, ponieważ bardzo mi się podoba, jak on tutaj zbiera policzek. To też stymuluje w tym miejscu skórę. Ja już widzę, że w tym momencie mam troszeczkę za dużo y, kosmetyków, dlatego że ja już wam, powiem Wam szczerze, że nałożony mam również filtr na twarz. Jest mi już tutaj trochę za ślisko, ale samą ideę będziecie widziały. Oczywiście nie polecam masażu po nałożeniu filtru, ale e, później będę nagrywać dla Was test podkładu i chciałabym być już gotowa. No i właśnie poruszam się teraz już ku zewnętrznej części, starając się tutaj też zebrać tą partię, która y, lubi po prostu wiotczeć i opadać z wiekiem. Możemy sobie również robić masaż nosa, ja też nieraz to robię, po prostu rozmasowując nos w ten sposób, tak jakby też pobudzając w nim krążenie. I teraz przechodzę, słuchajcie, do czoła. Czasami robię je partiami, w sensie jedna połowa czoła, druga połowa czoła, a czasami po prostu, najczęściej właściwie robię razem. I tak, ja sobie tutaj rozmasowuję czoło tak po prostu. Są to ruchy, które po prostu pobudzają ukrwienie w skórze. Czuję po prostu, że jakoś te ruchy mnie relaksują. <laughs> Tak Wam szczerze powiem, czuję, że mi się rozluźnia tutaj skóra i mięśnie. Można pomiędzy brwiami sobie troszeczkę, słuchajcie, też pojeździć. Tu często tak marszczymy, marszczymy brwi, robimy taką y, minę marsową. I tutaj tworzy nam się też lwia zmarszczka, także też możemy rozmasować tą partię twarzy.
A później zaczynam właśnie masaż. Masuję tutaj jakby pod łukiem brwiowym, dlatego tutaj przydałby się olejek, bo możemy za mocno wręcz naciągać naszą skórę tutaj pod okiem. To nam pięknie tutaj zbiera łuk brwiowy, zobaczcie, oko się trochę podnosi i dodatkowo tym ruchem znowu, y, odprowadzamy sobie chłonkę na boki twarzy. I tak sobie całe czoło przejeżdżam. Jeśli chodzi o czoło, y, to tutaj, jak wiadomo, nie ma <laughs> zbyt dużej ilości, y, skóry i tłuszczu, więc ta skóra się tak nie zbiera idealnie pomiędzy te, y, kulki w-, rollera. Natomiast no, czuję, że ten masaż jest taki po prostu, no, po prostu przyjemny. I to samo robię na drugiej partii twarzy. Drugie oko. Tak to wygląda. I teraz na koniec odprowadziłyśmy sobie tą limfę już tutaj na boki twarzy. Tutaj mamy też węzły chłonne i teraz będziemy starać się odprowadzać ją do właśnie do węzłów chłonnych, gdzie ta, gdzie ta limfa ulegnie oczyszczeniu i odprowadzeniu. Tutaj między innymi oczywiście mamy bardzo dużo węzłów chłonnych w naszym ciele, natomiast będziemy je odprowadzać do tych węzłów nadobojczykowych. I ja sobie właśnie w ten sposób z boku wszystko ściągam. Po prostu uważam, że dobrze jest, żeby ta limfa miała gdzieś jakiś odpływ. I to samo robię na drugiej stronie twarzy. Dla mnie masaż twarzy tym masażerem jest bardzo taki relaksujący i odprężający. Czuję, że jakby mam taką rozluźnioną skórę na twarzy. No tak, takie mam przyjemne odczucie, dlatego właśnie głównie lubię, lubię robić ten masaż. Bardzo lubię właśnie, szczególnie kiedy nie mam zbyt tłustej tej twarzy, kiedy on jest jeszcze bardziej e, odczuwalny ten masaż, kiedy tak rzeczywiście e, zbiera się tutaj skóra, no to naprawdę mam wrażenie, że to tak stymuluje tą całą twarz, tą właśnie tą tkankę podskórną. Tyle chciałam Wam powiedzieć na temat tego masażera. Ja Wam serdecznie polecam tego typu masażery. Uważam, że to jest wspaniała sprawa. W ogóle można nim masować nie tylko twarz, tylko tak naprawdę całe ciało. Są też, dlatego też mówię, że są też większe wersje, natomiast ja zdecydowałam się na taką mniejszą. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie i zapraszam do następnych filmik. Buźka!